Witam bardzo serdecznie. Maciek Bienert, dziesiątego marca dwa tysiące siedemnastego roku już mamy. I dzisiaj chciałem opowiedzieć o wyborach na przewodniczącego Rady Europejskiej, dlatego że też dużo ludzi o tym do mnie mówi, dzwoni, rozmawiamy, też znajomi rozmawiają, no, poruszają ten temat i, i co takiego się stało, a mamy, jesteśmy już po wyborach, na dwa, dwuipółletnią kadencję został wybrany Donald Tusk. Pewnie też w internecie pojawią się komentarze, filmiki i, i wiele różnych analiz na ten temat. Moim zdaniem na jakąś taką szerszą analizę jest zbyt wcześnie, ale jeśli już to wywołało takie emocje i takie poruszenie, co, to, to mnie już troszeczkę nawet dziwi, bo, bo tylko w Polsce, właściwie za granicą, tutaj ja, ja oglądałem teraz jakieś portale internetowe, nawet telewizji nie śledziłem, bo, bo telewizora nie mam, ale niemieckie portale i też portale telewizyjne, no to ta wiadomość jest o zachowaniu Polski, ale to tam jest na czwartym, piątym miejscu, jakoś nikt się tym szczególnie nie przejął. To właśnie pokazuje, że ta funkcja w ogóle no, no jest żadna. I, i cały taki ciężar tego, tej rozgrywki, no tu właściwie o nic nie chodziło. Ale bardzo ważne jest to tutaj na arenie w Polsce i oczywiście opozycja teraz będzie pisała, że co dwadzieścia siedem do jednego przegrana Polski i, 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 i co tam jeszcze? Można by złego powiedzieć. Ja powiem, co ja o tym myślę i gdybym ja był strategiem Prawa i Sprawiedliwości, co ja bym zrobił, a nawet, nawet dopiero pewnie jakaś taka cała strategia to, to wyjdzie, wyjdzie później. Żeby, żeby to skomentować, jeszcze przyjdzie na to czas, bo to się okaże właśnie po tym, co się, co się tak naprawdę dzieje. Generalnie załóżmy, że no, gdybym był, był w Prawie i Sprawiedliwości, no to oczywiście bym też tak postąpił. Dlaczego? Chodzi o to, że przede wszystkim, co to pokazało? Że pokazało tak naprawdę, czym jest Unia Europejska. Unia Europejska jest to, no tak jak Margaret Thatcher powiedziała, no jest to po prostu narzędzie niemieckiej hegemonii w Europie i tak jest i my to wiemy. No po prostu z tym się, no, czy to jest fakt, po prostu i, i no, musimy się z tym zgodzić. Po prostu jeszcze mamy też, <clears throat> bardzo ważne było też dla nas, żebyśmy zrozumieli, jaką mamy tą pozycję w, w Europie. No i ona jeszcze nie jest zbyt mocna. A więc tutaj też musimy grać jakby, no też, też walczyć w swojej lidze, w swojej, w swojej wadze. No i to też do tego było potrzebne, żeby wysądować, co tak naprawdę, kto tak naprawdę w Unii Europejskiej pociąga za sznurki, chociaż to jest powszechnie wiadomo wśród jakichś tam elit politycznych, ale, ale nie jest to do końca wiadomo na świecie. Także tutaj pokazanie właśnie, szczególnie właśnie prezydentowi Donaldowi Trumpowi to się bardzo spodobało, ta postawa Polski. No właśnie pokazanie, że mamy honor, potrafimy postawić sprawę na ostrzu noża, sprawę, o którą nam chodzi. Ale tak naprawdę w ogóle o co, o co w tym wszystkim chodziło. Zresztą ja też nie mam tutaj komputera przy sobie, ale bym pokazał dzisiejsze właśnie portale internetowe, co piszą, szczególnie takie te portale, które sprzyjają opozycji totalnej. No to oczywiście piszą o, o wyborze Donalda Tuska, jakby jakimś, jakimś wielkim sukcesie, bo przecież miał tylu kontrkandydatów, a cały, cała oświecona elita Unii Europejskiej, rządzący Unią Europejską, zdecydowali się na, tylko na Donalda Tuska i wybrali tylko jego. To, to też właśnie już słyszałem. No i wam mniej więcej pokażę, jak, no jaki to by był wybór, jak, jak ktoś przyjdzie do mnie tutaj i do firmy i będzie chciał zakupić okna. No i właśnie pod pojęciem wyboru pokażę wam, co, co ja rozumiem pod pojęciem wyboru. Dzisiaj by, załóżmy, że przyjdzie do mnie klient i to jest jego stare okno. To właśnie. I on mówi mi, proszę pana, albo nawet dwudziestu ośmiu klientów. I powiedziałby do mnie, wie pan co, ja chcę to okno wymienić, albo ewentualnie je zostawić, bo jest stare. Stare okno, ale jest mi znane, wiem jak je obsługiwać. Ja mówię, oczywiście, możemy się zdecydować na wymianę, no i mamy w związku z tym taką paletę okien. I te wszystkie mamy w ofercie. Jedne mają różne wady, mają też zalety. <laughs> Oczywiście i o tych zaletach będziemy głównie mówić oczywiście. No tutaj te wady starego okna już znamy, a więc no i zalety ewentualne też. Ale trudno powiedzieć, jakie będą te inne, bo, no, bo po prostu na pewno, na pewno no one się od siebie czymś wszystkie różnią i mają różne parametry. I teraz ten klient przychodzi, no i w, no, nawet jeśli to dwudziestu siedmiu klientów, a zamawia tylko jedno, jeden produkt, no to ma jakiś wybór w tym sensie, że no może sobie zadecydować, chcę to, to lub to lub to, proszę mi o tym opowiedzieć, przedstawić, scharakteryzować. A jaki by był, jak był wybierany Donald Tusk? Donald Tusk był wybierany w ten sposób. Wyobraźcie sobie, że tego tutaj nie ma. Stoi tylko to jedno stare okno i wszyscy tylko głosują, czy może być wybrane i czy, i czy będzie wybrane. Bez żadnej alternatywy. Po prostu, no to co to by był, no to co to jest za wybór? Także no tak ta Unia Europejska funkcjonuje. To jest, ja się śmieję teraz, jak to mówię, bo to jest dosłownie no, no, <laughs> żenujące i śmieszne, ale, ale chodziło właśnie o to, no żeby, no żeby to, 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 no, to ujawnić, tak? No, tak też światu, no tą całą taką no, głupotę tych, tych, tych wszystkich ludzi, którzy tą Unią Europejską zarządzają. Także rozumiecie, że właśnie, że tego nie ma, a ja sobie pokazuję tylko to jedno okno i mówię, koledzy, możecie wybrać to jedno albo... Yy, I nie ma alternatywy nawet, że nie możecie wybrać, bo co, żadnego nie wybierzecie, nie będziecie bez okien.
No tak to właśnie, tak to właśnie wygląda. No i to, co widzieliście właśnie, no to był taki wybór. No to jest, <laughs> to jest, to jest o tyle śmieszne, no to co komiczne i tragiczne w jednym. No, no ale tak to właśnie wygląda. Generalnie teraz Polska ma bardzo, no, bardzo mocno pokazała właśnie, że potrafi walczyć, że potrafi postawić sprawę na ostrzu noża. W przyszłości no, kraje Unii Europejskiej będą musiały na to uważać. Jak z Polską postępują, będą, no to była bardzo niekomfortowa sytuacja. Chodzi o to, że no, w, no naprawdę no, wprowa- Beata Szydło wprowadziła wszystkich przywódców no, bardzo niekomfortową sytuację, a dowodem czego, no, że to takie zwykłe chamstwo jest ta, ci przywódcy Unii Europejskiej, no to właśnie to, co ja zawsze też mówiłem, to o tym, że w Niemczech jest tak samo, że tutaj właściwie rządzi to, że no, czy oni, kraje takie Zachodu, właśnie jak Niemcy czy, czy Francja szczególnie, oni właśnie uważają, że jak oni mają pieniądze, mają więcej pieniędzy od nas, no to my, my musimy im właściwie, no nie wiem, buty czyścić i wszystko, no, się kłaniać w pas i robić to, co oni chcą. I tak te, każda relacja taka tutaj między, między Niemcami i Polakami tak wygląda, choć to wszystko jest ubierane w jakieś, jakieś takie inne, w jakieś bardziej przyjemne rzeczy. Wszystko wychodzi w momencie, kiedy właśnie jest konflikt i, i tak to zazwyczaj się kończy. Nie znałem tutaj naprawdę innej sytuacji jeszcze. A naprawdę byłem nieraz w sytuacjach, gdzie, gdzie rozmawiałem na przykład z niemieckimi pracodawcami, którzy budowali jakieś takie większe budynki, markety z różnego rodzaju, tak, no to takie centra handlowe, no i tam nieraz zatrudniali po stu, po dwustu Polaków nawet różnych, w różnych sposób, także na tak zwanych gewerbach i tak dalej. I sobie myślałem, a, a byłem między nimi, jak, jak oni źle o Polsce mówili i o Polakach, że, że to durnie, że to, że to ludzie bez pieniędzy, że, to, że my tutaj nimi rządzimy i pomiatamy, a jednocześnie no, do nich szli i się uśmiechali, oj koledzy, przyjaciele, bardzo ładnie. I, i no, to właśnie, no, to, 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 to takie dwie twarze, no to zazwyczaj tak, no budzi, budzi taki, budzą taki niesmak, no i też właśnie w takich sytuacjach, kiedy dochodzi do jakiegoś konfliktu, no to właśnie prezydent Francji Hollande właśnie bardzo dobrze pokazał. My mamy, powiedział, no, coś takiego, że mamy pieniądze, a wy macie swój honor i dumę. No i no właśnie musimy mieć wszystko, no i do tego musimy dążyć, żebyśmy mieli też i pieniądze. To jest nasza nauczka na, na przyszłość, także no, rosnąć siłę musimy i, i tego bez nas to się bez nas nie stanie. No i to jest teraz naszą dewizą, naszą taką myślą przewodnią, co powinniśmy robić. Ale y, Donald Trump też właśnie bardzo dobrze to, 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 to było mu bardzo mocno pokazane, co, czym takim jest Unia Europejska, a że ten projekt się rozpadnie, to przecież nie ma wątpliwości. Unia Europejska y, i tak jak działa, no to, no to, no to to się rozpadnie. W tym momencie mamy taką sytuację, że Losy Unii Europejskiej właściwie no teraz będą rozstrzygane. I, i dlatego właśnie polski taki mocny akcent na początku, takie wejście z, z, no, z kopnięciem w drzwi, spowoduje, że, no, że być może będzie inna reakcja, bo tak naprawdę nie mamy żadnych innych argumentów, także tylko tutaj po prostu grać, e, grać wa-bank, bo przez te rozstrzygnięcia, które się pojawią w najbliższych latach, no, będą tutaj bardzo mocno też mogły niektóre godzić w polskie interesy. I to mi się wydaje, że też rząd polski planuje, znaczy wkalkulowuje w swoją strategię, że będzie dużo decyzji, które teraz się pojawi, które nie będą dla Polski korzystne. I taki kozioł ofiarny w postaci Donalda Tuska jest tutaj im bardzo potrzebny. Także, yy, także tak to wygląda moim zdaniem. Teraz sobie, znaczy wyobraźmy sobie tak, no teraz mamy akurat tę Europę dwóch prędkości, tak, no to czyli kraje bardzo mocno zadłużone na skraju bankructwa, albo już bankruci, yy, czyli Włochy, Hiszpania, no Francja i teraz chcą, żeby Niemcy właściwie ich, z ich gospodarką zaadoptowały. No Francja jeszcze jakąś tam wartość ma, bo chociaż ma broń atomową, ale Hiszpania już żadnej, czy Włochy. No, ani to nie jest dla Niemców rynek, ani to nie jest dla Niemców jakiś punkt strategiczny, a więc no po nic im to. No Francja o tyle właśnie, że, że dysponuje bronią atomową, jakąś tam armią, no ale to tyle, to tyle. I Wielka Brytania, jeżeli z tego systemu odchodzi, no to, które była też dużym rynkiem dla Niemiec, no staje się dla Niemiec kłopotliwą sytuacją. No oczywiście Polska szybko no tutaj buduje inicjatywę, też na, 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 też na własne siły wymierzoną, no i tutaj akurat nawet, ale kraje Beneluxu nawet y, zaczynają ją popierać. No a więc, a więc coś się dzieje i tak naprawdę powiedzmy sobie, no, że ta funkcja Donalda Tuska nie ma żadnego znaczenia, ale dla Polski właśnie on jest bardzo istotny. Bardzo istotny właśnie z innego powodu, że wyobraźmy sobie teraz, że Donald, że rząd polski na przykład popiera Donalda Tuska i Donald Tusk zostaje wybrany na drugą kadencję, na dwuipółroczną kadencję. No to co takiego? Rząd poparł, Donald Tusk zostaje wybrany i teraz wszystko to, co teraz będzie, a to mieliśmy też w przykładzie, na, na przykładzie pakietu klimatycznego, wszystkie te negatywne rzeczy, które się w Unii Europejskiej staną, no to, no, no to no komu to? No powiem po prostu Unia Europejska zła, i do, no, a tak możemy powiedzieć, no Donald Tusk po prostu nie starał się o Polskę, nie, nie miał, no zaszkodził Polsce po prostu, no, no nie miał chęci właśnie wspomóc Polaków. Tak to można, będzie, będzie ubierane. I to już właściwie już było po tej pierwszej konferencji no, pra, prasowej i potem no, w Sejmie Jarosław Kaczyński Przepraszam, no bardzo mocno tutaj o Donaldzie Tusku mówi, że on to nie jest Polakiem, że nie ma prawa nosić <laughs> polskiej flagi i tak dalej. No, no bardzo dobra zagrywka, genialna właściwie, bo tylko Donald Tusk może zaszkodzić Jarosławowi Kaczyńskiemu, jeśli by wrócił. Także no tutaj załóżmy, że taka, taka możliwość, że rząd co popiera i, i, i zostaje Donald Tusk, no to tylko może na kogo winę zrzuci, jeżeli, jeżeli w negocjacjach i w tych nowych rozstrzygnięciach w Unii Europejskiej coś pójdzie nie tak, no tylko będzie mógł na, na, na swoją nieudolność albo na, na, na złą Unię Europejską i na złych przywódców, na, na, na złą, złe Niemcy. A tak ma spokój, bo, bo, no bo to zawsze można powiedzieć Donald Tusk i tak sobie, no powiedzmy, tego rywala yy, wypycha do narożnika. Yy, Załóżmy sobie, że rząd polski by poparł teraz Donalda Tuska, on by, żeby poparł Donalda Tuska, ale Donald Tusk nie został wybrany. No to to wtedy by się stało. No Donald Tusk wraca do Polski, Grzegorz Schetyna idzie w, idzie w jego cień, no i Donald Tusk jednoczy opozycję, co jest już właściwie, no to już jest ryzykowne. Z punktu widzenia polskiego obecnego rządu byłoby to bardzo ryzykowne, a są wybory samorządowe, no i by miał czas przygotowania zjednoczenia opozycji do wyborów, co mniej więcej no gwarancja, gwarancją tego, że ta opozycja nie będzie w stanie nic sensownego wypracować, no jest taka jej intelektualna słabość. I Grzegorza Schetyny i no już w ogóle tej całej reszty, typu Nowoczesna, czy, czy no to, to są przecież komedianci, to, to jest jakaś, jakaś błazenada, a, a, a nie ma przecież to nic wspólnego no, z, z polityką, ani, ani z jakąś strategią, z pomysłem. Także tutaj mamy problem załatwiony. No inną sytuacją było, gdyby rząd nie poparł Donalda Tuska i Donald Tusk nie był wybrany. No to to była kolejna porażka. No to była kolejna porażka rządu, dlatego że Donald Tusk wraca do Polski z poparciem rządu. Nie można go o nic oskarżyć, tak jak poprzednio, w poprzedniej opcji, no buduje opozycję, no a tu, a tu no, raz już z Jarosławem Kaczyńskim wygrał, a więc no, ryzyko istnieje pewne dla Jarosława Kaczyńskiego i dla polskiego rządu. I teraz najlepsza opcja jest taka właśnie, że on nie popiera Donalda Tuska, a Donald Tusk zostaje wybrany. Tylko jak to zrobić? Bo to jest opcja genialna. Jest nieistotne stanowisko, on tak naprawdę nic nie może w tej Unii Europejskiej, bo, bo tak naprawdę no przecież to jest no, no, no ktoś tam prowadzony przez, przez Niemcy, zresztą go na, nawet w jakiś sposób, to, to w jakiś mistyczny sposób został, został też delegowany na, na to stanowisko urzędnicze i, i, i wybierany, także nikt też go nie jakoś, no to nie jest żadne stanowisko, gdzie on sam mógł rzeczywiście jakąś sensowną politykę prowadzić. Ale zawsze można wszystko na niego zrzucić, wszelkie niepowodzenia w stosunku, wszelkie afronty w stosunku do Unii Europejskiej, to co się nie udało zrobić.
Tylko trzeba jeszcze zadbać o to, żeby ten, ten system się powiódł, żeby on naprawdę nie został wybrany. Polski rząd go nie popiera, a yy, on nie zostaje wybrany. Czyli yy, trzeba było, że jak go nie popiera, to musi jakoś konstruktywnie to zrobić, no a więc zostawia kandydata. No i teraz, gdyby postawił kandydata z PiSu, no to co wtedy by się stało? Postawiłby kandydata z PiSu, yy, no a rząd wybra-, a wybrano by Donalda Tuska. No to też porażka rządu. A więc postawiono kandydata właśnie z jego własnej partii, z Platformy Obywatelskiej, którego z dużym doświadczeniem, z dużym dorobkiem politycznym, którego nie wybrano, a wybrano właśnie Donalda Tuska, tym bardziej, że do, Jacek Saryusz-Wolski jest doktorem, że te kwalifikacje ma dużo wyższe, a jednak postawiono na, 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 takie, na, na, na Donalda Tuska. Ale i, i problem by był taki, gdyby na przykład wyłamało się na przykład trzy cztery państwa. Wielka Brytania, yy, Węgry, Czechy, Słowacja. Co wtedy? Wtedy yy, prawdopodobnie by był włożony no, trzeci kandydat. Już był, już był do tego wszystkiego no, nominowany, ewentualnie już były nazwiska ewentualne. Miał to być były premier Irlandii. I co wtedy? No znowu Tusk nie zostaje wybrany i wraca do Polski. Wraca do Polski no i buduje opozycję. O, wszystkie te sytuacje były niekorzystne dla, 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 dla kraju. I, i co wtedy się stało? No właśnie stało się, że jednak wszyscy go poparli jakimś dziwnym trafem. No ale nawet jak się tłumaczył, bardzo fajnie się tłumaczył premier Viktor Orban, że powiedział, że ta, ta funkcja jest tak dla niego tak nieistotna, że nawet nie uważał za poważne, żeby tam akurat no, głosować przeciw albo za i tutaj no, budować sobie wrogów. Będą dużo poważniejsze sprawy w Unii Europejskiej do przegłosowania. No i tam rzeczywiście będą się liczyły jakieś interesy, a ta funkcja jest no, absolutnie no, żadna. No i to właśnie mniej więcej tak dowodzi temu, że, no, że to, to, to zafunkcjonowała ta strategia. No i wszyscy byli za i tak to właśnie rząd polski, no pomimo to, że ma tak małe możliwości, tak niewielką jakby siłę oddziaływania, ale potrafi właśnie inteligentną polityką rozgrywać, rozgrywać tutaj takie swoje interesy. Zobaczymy, bo tak jak powiedziałem, no za wcześnie na komentowanie skutków, bo Jacek Saryusz-Wolski też to bardzo ładnie powiedział. To, co dobre, zawsze dobrze się kończy. Jak się skończyło źle, to znaczy, że się, się nie skończyło. I, i takiego też jestem zdania. Musimy przetrwać, musimy być razem, musimy dalej budować właśnie gospodarkę Polski. Ta strategia właśnie na budowanie siły i gospodarki opartej właśnie o też wewnętrzny popyt jest właściwa. Budowanie gospodarki eksportowej tak, ale jeżeli będziemy mieli no, coraz bardziej stabilne rynki, możliwości oddziaływania na inne kraje, ale na razie róbmy swoje dalej. No cieszę mnie, że tak to się skończyło. Ja wam powiem, że miałem ubaw taki aż do łez, bo na początku była taka, jak, co, co to się stało, ale tak jak potem zobaczyłem te wystąpienia właśnie Jarosława Kaczyńskiego i, i wszystkich innych, no to dopiero zrozumiałem, o co może w tym chodzić. No a każdy dzień teraz potem no, przyniesie, przyniesie jakby no, jeszcze więcej odsłon tej całej strategii, która moim zdaniem no, jest, jest majstersztykiem. Pozdrawiam Was i do usłyszenia. Cześć.